Dzień dobry, albo dobry wieczór. Witam was ponownie. Przedstawiam wam po raz kolejny Mariandrzeja. Jak widać, przemieścił się znowu. Już nie siedzi w tej związanej firance. Teraz siedzi na niej. Przebiegła bestia, nieprawdaż? No, tak, bardzo przebiegła. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Idę do sklepu. <laughs> I na chuj wam to mówię. No dobra. Także taki trochę krótszy film będzie, bo Mariandrzej po prostu się przemieścił. Jak wymyślę, co wam jeszcze powiedzieć o pająkach, to wam powiem w następnym filmie. No. Także to chyba będzie tyle. No, subujcie kanał dla Mariandrzeja. Pozdrawiam widzów Sicenta. No, elo mordy.